Siemaneczko mordy, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy pod wrocławskim schroniskiem, bo w sumie dobiegła nasza akcja Dog sixteen Challenge, która miała miejsce już jakiś czas temu. E, pewna osoba wylicytowała nóż do C S G O i to za tysiąc złotych. Niestety później się okazało, że odwidziało się jej, e, usunęła swoje konto na Allegro i tak szukaliśmy, szukaliśmy e, tutaj osoby, która mogła nam pomóc i wielkie dzięki dla Kamila, który zdecydował się z własnych pieniędzy kupić e, jedną kosę do C S A, która była na aukcji i dorzuciliśmy od siebie drugą. I za te pieniążki zarobione tutaj kupiliśmy tą całą karmę, którą przekażemy właśnie wrocławskiemu schronisku.
Karmę, puszki, przysmaczki, wszystko.
Tak, jest tego dużo. I pamiętajcie właśnie, jeżeli e, chcecie podarować schronisku jakąś karmę, to zadzwońcie, zapytajcie się, jakiej właśnie potrzebują. Jak teraz idzie zima i potrzebują karmy na przykład w tym momencie, tak jak to da troszkę więcej energii, ona jest troszkę droższa, bo ma troszkę więcej mięsa w sobie. A co za tym idzie właśnie, e, psują częściej jedzą, jakby nie odrzucają karmy takiej e, gorszej jakościowo, tańszej, bo ich, jej by mogło być tutaj dwa trzy razy więcej tak naprawdę, tej tańszej karmy, ale tego nie chcemy.
Tak, ale ta karma, taka karma nie ma kompletnie żadnej wartości, jest to czyste zboże.
Tak. I dokładnie. I często właśnie powoduje jakieś reakcje alergiczne i tak dalej. Tutaj mamy dobrą karmę, bardzo dobrą jakościowo. E, I właśnie ją przekażemy. Jest to karma specjalistyczna. Poprosili nas, żebyśmy kupili karmę dla starszych i dojrzałych i dużych psów i kotów. Więc taką właśnie zakupiliśmy. Zaraz zabierzemy was w podróż po schronisku, pokażę wam kilka piesków, być może który zachęci was do adopcji. E, po prostu zabieramy to i idziemy do schroniska.
Lecimy, lecimy! A, bocian chyba nie da rady jedną ręką. Kurwa! Ja zaraz po to wrócę. A to wcale takie lekkie nie było. Dobra. Wszystko położone.
A nie.
O, pokażę tej puszkę.
Jeżeli to jakaś zbiórka szkolna, czy jakiś...
Nie, nie, to prywatnie.
To prywatnie zebraliśmy.
No to bardzo dziękujemy.
Nie ma problemu. Zawsze pomagamy pieskom, kotkom, wszystkim.
Bardzo, bardzo miło z Państwa strony.
Nie.
No co? No pomachaj. Dawaj zabaweczkę. Melon. Melon. Melman.
Jesteśmy teraz w szczeniakarni i w miejscu, gdzie są też stare pieski. Na szczęście został tylko jeden piesek. Wszystkie inne, akurat te młodsze i starsze znalazły domek. Mamy, mamy nadzieję, bo zawsze to ich jest dużo, dużo więcej. Obecnie jest tylko jeden i też mamy nadzieję, że niedługo ktoś go zabierze do swojego domku. Także chodzimy sobie po schronisku. O, trzeba uważać na bomby zostawione, na miny zostawione przez pieski.
Na miny.
Idziemy dalej. Jest tu trochę tych boksów. Pokażemy wam co nieco, jeżeli chcecie, no to wpadajcie do Wrocławia. Pieski czekają na was.
Wpadajcie do swoich schronisk, nie tylko tego wrocławskiego schroniska.
I do waszych schronisk też wpadajcie. O, także możecie być twardzi, ale taka pierwsza, pierwsza wizyta w schronisku zawsze kończy się tym, że człowiek po prostu
No ja przed chwilą ryczałem, jakieś dwadzieścia minut temu, a jestem tu już trzydziesty raz, także no po prostu tak to działa.
wymięka. O.
Okej, mordeczki, my już jakby zwiedziliśmy całe schronisko, byliśmy u psów, u kotów, u ptaków, e, przynieśliśmy jakby karmę, pogłaskaliśmy psy, które dały się pogłaskać, a te troszeczkę mniej ufne. Porozmawialiśmy z nimi tyle, co mogliśmy, tyle.
Tak.
Porozmawialiśmy, serdecznie was pozdrawiają, yy, kazały przekazać właśnie te pieski, że czekają na was, na ciebie i na ciebie i na ciebie czekają, żebyście przyjechali je zabrać.
Zachęcałem was bardzo gorąco do wspierania nie tylko tego wrocławskiego schroniska, e, ale jakby z waszych, bo mieszkacie w całej Polsce, waszych tam regionalnych, także potrzebują teraz koców, pewnie jakichś starych bluz nawet. Oczywiście, jeżeli chcecie, jesteście na to gotowi, bo to też nie jest e, proste, łatwe i jakby takie na hop siup, żeby wejść i adoptować sobie psa, bo to jest decyzja na całe życie, taki pies.
No na najbliższe dziesięć piętnaście lat.
E, No właśnie, zwłaszcza takie niektóre po przejściach i też zachęcałem was bardzo gorąco do tego, żeby decydować się częściej na te starsze psy, bo one są już ułożone, wychowane, nie będziecie mieli z nimi tyle problemów co z tymi <laughs> młodymi, które wam wszystko pogryzą, załatwią się w domu i tak dalej. E, oczywiście nie będzie to szczeniaczek, ale te psy są bardzo, bardzo wdzięczne i lepiej, żeby spędziły dwa, trzy ostatnie lata swojego życia u was niż dalej w schronisku. Tak, także zachęcamy wszystkich serdecznie do pomagania.
Adoptujcie pieski, kochają tak samo jak te z hodowli za pięć czy dziesięć tysięcy, a tutaj kosztują trzydzieści złotych za wypisowe.
Dokładnie.
I macie pieska, który będzie wam towarzyszył do końca swoich dni.
No, a jeżeli nie możecie adoptować, to wspierajcie swoje lokalne e, fundacje czy też schroniska. E, dziękuję wam, że byliście z nami. A jak ktoś nie jest takim kozakiem, żeby wejść do schroniska lub jakby nie ma na tyle mocnych nerwów, to, to może sobie tutaj podjechać, po prostu wrzucić karmę do środka albo koce i wrzucasz i nie musisz wchodzić.
Tutaj ładujesz karmę, przechylasz i leci.
A z czasem przyjdzie na to czas, że, że wejdziesz do schroniska.
Ale i tak wejdziesz, i tak wejdziesz.
<laughs>
I tak wejdziesz.